Wchodzimy w 10 rozdział. Tu praktycznie jest apogeum 10 i jeszcze 11. Apogeum służby Piotra i tego, co się dzieje w Jerozolimie. Zaraz już od, zobaczmy, 13 chyba, od 13 rozdziału praktycznie już będą podróże misyjne apostoła Pawła, czyli 11, 10, 11, 12 to jest właśnie końcówka tego, co dzieje się w tym kościele składającym się tylko z Żydów. I dzisiaj będziemy mieć tą kolejną fazę przejścia, że mamy ten kościół samarytański i tam pamiętamy, że rola apostoła Pawła, przepraszam, Piotra, Jan też był, no ale tu mówimy, że kluczowa jest rola Piotra, który reprezentuje apostołów, że Samaria nie otrzymała Ducha Świętego, dopóki właśnie Piotr z Janem nie przybyli. Czyli <clears throat> to, co Jezus powiedział Piotrowi, że on otrzymuje klucze do królestwa. Nie? Klucze, no to jest symbol otwierania drzwi. Nie? I on pierwszy głosi Ewangelię Żydom w Jerozolimie. To w wyniku jego kazania Duch Święty zstępuje i znaczy nie w wyniku jego kazania, tylko po zstąpieniu Ducha Świętego, w wyniku jego kazania Żydzi się nawracają i Duch Święty zstępuje na Żydów, tych, którzy z całego świata tego heleńskiego zjechali się do Jerozolimy. To on, choć nie głosił Ewangelii Samarytanom, to dopiero kiedy on przyszedł, to nakłada na nich ręce i wtedy Duch Święty zstępuje. Otrzymanie Ducha Świętego jest wejściem do Kościoła, można powiedzieć. I teraz mamy sytuację, choć mówi się, że apostoł Paweł jest apostołem pogan, to znaczy, że on do tych innych narodów niesie Ewangelię, no to zobaczymy, że pierwszemu poganinowi, czyli przedstawicielowi innego niż żydowski i samarytański naród, nie? Bo oni dzielili na te trzy grupy, Żydzi, Samarytanie i reszta świata, nie? No to mamy przedstawiciela reszty świata, dowódca wojskowy, stacjonuje w okolicach Jerozolimy i interesuje się Bożymi sprawami. Nie? Przyjechał gdzieś z daleka. Imię Korneliusz świadczy na jakieś rzymskie bardziej pochodzenie, nie? Bo to jest typowe rzymskie imię, no ale do końca nie rozstrzygam tego, może coś przeoczyłem, zobaczymy w tekście. <clears throat> I on interesuje się tym, co spotkał w Izraelu, nie? To, co tam widzi. W Jerozolimie był, widział to życie Żydów. To zrobiło na nim wrażenie, to, co oni mówią o Bogu, no i to oddzielenie się od wszystkich religii pogańskich, że u nich nie ma obrazów, ani żadnych statuj, ani świątyń, za wyjątkiem tej jednej świątyni, która też jest bez obrazu, bez żadnego posągu, że tylko temu Bogu Stworzycielowi nieba i ziemi tam oddają cześć, ofiary składają, nie? Ale nie ma tam żadnej statui, do której się modlą, a to jest cecha wszystkich religii pogańskich, że jest jakieś artystyczne wyobrażenie Boga i się modlą do tego wyobrażenia. Nie? I zobaczcie, że Piotr tutaj nie dokonuje tego czynu samodzielnie. To znaczy nie on podejmuje inicjatywę misyjną. On dalej żyje w tym takim przekonaniu, że no dobrze, no Samarytanie, no to tacy powiedzmy mieszańcy, półżydzi, nie wiadomo co, ale żyją na terenie Izraela, no to jakoś tam ich, zresztą widział, jak Jezus rozmawia z Samarytanką, pamiętacie, nie? Że no jakoś ich wkomponował jeszcze, to się mu w głowie zmieściło, ale żeby Ewangelię głosić, żeby zbawienie było dla pogan tak samo jak dla Żydów, no to jemu się to w głowie nie mieści. I to nie on wyjdzie tu z inicjatywą. Czytamy najpierw o Korneliuszu, 10 rozdział. A pewien mąż w Cezarei imieniem Korneliusz, setnik kohorty zwanej Italską, pobożny i bogobojny, wraz z całym domem swoim, dający hojne jałmużny ludowi i nieustannie modlący się do Boga. Ujrzał wyraźnie w widzeniu za dnia około 9 godziny anioła Bożego, który przystąpił do niego i rzekł mu: Korneliuszu. Ten zaś, strachem zdjęty, utkwił w nim wzrok i rzekł: Co jest, Panie? I rzekł mu: Modlitwy twoje i jałmużny twoje jako ofiara dotarły przed oblicze Boże.
Przeto poślij teraz mężów do Joppy i sprowadź niejakiego Szymona, którego nazywają Piotrem. Przebywa on w gościnie u niejakiego Szymona Garbarza, który ma dom nad morzem. A gdy odszedł anioł, który do niego mówił, przywołał dwóch domowników i pobożnego żołnierza spośród tych, którzy mu usługiwali, wyłożył im wszystko i posłał ich do Joppy. Tu przerwiemy, bo następny 9. werset pokazuje, co się działo w tej Joppie. Te miasta odległe są tam niedaleko. Cezarea to port nadmorski, tam ten namiestnik rzymski główny siedział, no bo miał i do Jerozolimy, tak jak z Tel Awiwu mniej więcej, nie? Czyli tam kilkadziesiąt kilometrów, a też no nie miał tego kłopotu, bo tam Żydzi jak rozpoczynali ruchawki, no to właśnie w Jerozolimie, czyli i do dzisiaj Jerozolima niebezpieczne miasto, Żydzi nawet sami wolą w Tel Awiwie mieszkać. Eli Barbur siedzi w Tel Awiwie, a nie w Jerozolimie. Do Jerozolimy na chwilę, gdzieś na jakieś święto znajomych zawieźć i sobie żyje nad morzem w Tel Awiwie, w takim całkowicie świeckim mieście, luksusowym, takim wyglądającym trochę jak Manhattan, nie? Jak się podchodzi do lądowania na to lotnisko Ben Gurion, no to rzeczywiście widok jest imponujący. Wcześniej się mija Cypr, no to tam tylko kamienie, jakieś tam łąki co najwyżej i tyle, a tu takie nagle wykwit cywilizacji. Także oni sobie mieszkali wygodnie tam nad morzem. Ta poszlaka, że on chyba jest Rzymianinem, związana, zobaczcie, jest z nazwą kohorty, której jest dowódcą, że to jest italska, czyli włoska, nie? Dzisiejszym językiem. Czyli on nie jest jakimś tam Galem, nie wiadomo kim z tych dalszych narodów, tylko prawdopodobnie jest no, takim obeznanym z kulturą rzymską. Żydzi też byli w Rzymie, także on już mógł wcześniej się zetknąć z religią żydowską. Kohorta to jest około 600 żołnierzy, czyli no to jest już ważna część legionu, nie? Około trochę więcej niż 1/10 legionu. <clears throat> Czyli dzisiaj no to by był odpowiednik, myślę, batalionu, czyli to jest najwidniej major albo pułkownik, czyli to jest już z tych oficerów wyższych, nie? Oficerowie tam jest porucznicy, kapitanowie, Major już chyba jest najstarszym oficerów niższych, no i pułkownik i generałowie to wyżsi, nie? Czyli to jest właśnie z tego styku, ale raczej się przyjmuje, że to już są oficerowie wyżsi. Także człowiek <clears throat> o wysokiej pozycji. I czego jeszcze się dowiadujemy o nim z tych takich jego relacji z Bogiem, co byście zaobserwowali?
Pobożny i bogobojny.
Pobożny i bogobojny. Możemy te słowa sobie sprawdzić, bo one dla nas są bardzo podobne. Nie? Pobożny i bogobojny jak synonimy brzmią. Zobaczmy w greckim tekście.
King James jest devout, czy tam oddany i feared God.
Że jest oddany i bojący się Boga. Nie? Że oddany jest element praktyczny, że coś robi z tym, nie? A bojący się Boga element relacyjny, jak traktuje Boga w swoich myślach, w swoim sercu, nie? Dlatego, choć te wydają się nam bliskoznaczne bardzo, to one inny aspekt relacji z Bogiem. Oddany pokazuje jego czyny, nie? Że on to myślenie o Bogu wprowadza w życie, w czyn. A bogobojny oznacza myślenie o Bogu, jak on Boga w swoim sercu i myśli traktuje. Podobnie jest w greckim. Ktoś...
Że bojący się Boga to Phobomenos, Tonteon i Eusebes.
Tak, to Euzebia. Euzebiusz jest takie imię, co ono znaczy?
Że pobożny właśnie.
Pobożny. Tylko tu King James oddaje właśnie w kierunku postępowania, oddany, nie? No, że
Znaczenie jest devout, tak można różnie tłumaczyć, tak? Oddany i pobożny też, no. Tak.
No ciekawe, z jakiego rdzenia to jest.
Jest jeszcze znaczenie dutiful,
O.
czyli obowiązkowy, uległy, pełen szacunku.
No, widzicie? Tak, że on robi to, w co wierzy, nie? Dutiful, nie? Czyli pełny obowiązku, znaczy, że jeśli zna, że tak jest. Zresztą on później to powie, że ja mówię żołnierzowi i on to robi, nie? Że on rozumie władzę, nie? I uznaje Boga za swojego władcę. Pobożny, czyli ten <clears throat> oddany, myślę, że oddany tu by najlepiej był, oddany i bojący się Boga. Co jeszcze widzimy w charakterze jego relacji z Bogiem?
Nieustannie się modlący do Boga.
Nieustannie modlący się do Boga. Mhm.
Zobaczcie, że on tu modlący, można powiedzieć nieustannie proszący Boga. Później można się zapytać, o co on prosił. I odpowiedź jest, żeby poznał Boga i Jego zbawienie. Bo on słyszał o grzeszności, on słyszał o zbawieniu w religii żydowskiej, w synagodze. No ale mówi, jak tego dostąpić? Że on prosi Boga, żeby mógł go poznać i dostąpić zbawienia. To później wynika z tego, zresztą już tutaj, modlitwy Twojej jałmużny zostały wysłuchane, dotarły przed oblicze Boże. Przeto poślij teraz mężów do Jopy i sprowadź Szymona, tego Piotra, nie? No po co? No żeby mu powiedział Ewangelię, nie? On nie nazywa tego Boże, powiedz mi Ewangelię, nie? Bo nie zna tego pojęcia zapewne, ale on prosi: Boże, chcę Cię poznać, jak to jest możliwe dla człowieka i oczyść mnie, bo rozumie swoją grzeszność. Co jeszcze możemy się dowiedzieć o jego życiu, tym z Bogiem?
Miłosierny wspierał lud hojnymi datkami.
Dający hojnie jałmużny ludowi. Mhm. Tak mamy, a ty hojnie wspierał datkami. Mhm. Czyli on rozumiał tą pobożność i bogobojność jako relację też z ludźmi. Nie? I jeszcze relację z czym zauważał?
Wiedział, że to co ma zawdzięcza Bogu.
Ze swoim majątkiem. Nie? Że wielu ludzi się lituje nad innymi. I to Jakub opisuje, czyli też to dotyczyło Żydów. Jan też o tym mówi. I też zresztą tam Pawła, ci apostołowie no, mówili tylko nie zapominaj o dobroczynności. Czyli widać, że możemy się skupić tylko na słownym pomaganiu czy pocieszaniu, a nie angażującym siebie osobiście, swojego czasu, życia, pieniędzy. Nie? Także on zarówno ma wrażliwe serce, nie? Współczuje, ale też i zaraz rozum mu podpowiada, jak pomóc tym ludziom, jak konkretnie pomóc, co zrobić. Nie? I daje wtedy dawanie pieniędzy tym biednym ludziom <clears throat> z synagogi żydowskiej było tym sposobem pomocy. Nie?
Zobaczcie, że w czwartym wersecie to jego działanie też zrobiło wrażenie na Bogu. Ten anioł mówi: modlitwy twoje i jałmużny twoje jako ofiara dotarły przed oblicze Boże. Nie? Tu można oczywiście by się zapytać, no ale jaka ofiara? Nie? Nie chodzi o ofiarę za grzechy, tylko no, oprócz tej głównej ofiary za grzechy, która później no, została wypełniona już nie krwią kozłów czy cielców, tylko krwią Jezusa, to Żydzi mieli jeszcze różne ofiary dziękczynne, czy takie związane z tym, że oni, że to towarzyszyło prośbie, że oni pokazywali, że Boga traktują poważnie, właśnie angażując też swoje środki finansowe. No i tu mamy to potwierdzenie, że rzeczywiście był to słuszny kierunek, nie tylko takie mówienie do Boga, nie tylko takie z serca wołanie, ale też pokazanie, że ja traktuję Boga jako to, co Ania mówiła, takiego Pana wszystkiego, wszystkich moich rzeczy, no to i tymi rzeczami też służę Bogu. Mhm. Co jeszcze możemy zobaczyć, jeśli chodzi o jego życie, powiedzmy to związane z relacją z Bogiem? Z drugiego wersetu mówi: wraz z całym domem swoim. Wraz z całym domem swoim. No to tu dom rozumiemy tak szerzej trochę, nie? Bo kiedy on przychodzi później Piotr, no to tamten cały dom jest zgromadzony. To mogło być nawet do 300 ludzi. Tak się opisuje. To myślę, że w tym przypadku nie było, no bo on tutaj zobaczyłem, że on nie był dowódcą tej kohorty, tylko setnikiem kohorty, ale <clears throat> setnik mógł pełnić funkcję też dowódcy kohorty, nie? Także no może wtedy miałby rangę kapitana na dzisiejsze standardy. <clears throat> Co już w wojsku no, jest takim, wiecie, no porucznik to jest taki świeżak, nie? No to tamtego, a kapitan no to już jest taki doświadczony oficer, nie? Z pewnym stażem i autorytetem. Także szacuję, że raczej to jest tam powiedzmy kilkadziesiąt do 100 osób. Nie? Czyli dom, no to są jego tam słudzy, pracownicy, jacyś tam adiutanci bezpośredni, no i oczywiście żona, dzieci, być może niekiedy mogą być to większe rodziny w takim sensie, że tam przygarnęli jakąś ciotkę, wuja, troszkę jak w Panu Tadeuszu, widzicie, nie? Tam i Telimena jest, i tam ten, i taki, śmaki, nie? Tam gdzieś No, ktoś, kto nie miał tam <clears throat> samodzielnego jakiegoś bytu, no to się przyklejał do jakichś takich no trochę bogatszych krewnych, którzy mieli przestrzeń, dobrą pracę, jedzenie i tak dalej. I tak to funkcjonowało, nie? To szacuję, że to jest tak od 50 do 100 osób ten dom takiego oficera, biorąc pod uwagę, że nie było tych, jak to teraz jest taki najnowszy mikser? O właśnie, nie było termomiksów jeszcze i zrobienie czegoś w kuchni wymagało dużo czasu. Wiecie, to tam najpierw trzeba było złapać kurę, później ją oskubać, nie? Czy sam głupi rosół, to nie było takie hej. To jeszcze niektórzy, Aniu, skubałaś kurę?
Dzień wcześniej.
No właśnie, nie? Czyli to pokazuje, że jak tam było powiedzmy tyle osób, co u nas, stołowało się 40 czy trochę więcej, no to nie jedna czy dwie osoby musiały gotować, tylko ze sześć podejrzewam, nie? Albo więcej, nie? Na różnych poziomach. Część no to była tam powiedzmy jakaś młodzież, część tam doświadczone kucharki, ale to naprawdę było hej. No, mówię, na samą kuchnię to gdzieś tyle, a jeszcze ktoś tam zakupy musiał robić, różne takie, nie? Także dlatego szacuję, że to może Michał tam coś dopowie, ale że ten jego dom to szacuję między 50 a 100 osób <clears throat> i on był cały przesiąknięty taką postawą do Boga. Co jeszcze widzicie w jego tej właśnie praktycznej stronie pobożności.
Też jak patrzony i przestraszony był.
Tak.
Zobaczył, że
Ale nie taki, żeby mu mowę odjęło, nie? Że on jak gdyby czekał na tę odpowiedź jakoś od Boga. Nie wiedział, jak Bóg mu odpowie, czy cudownie, czy ktoś do niego przyjdzie, czy ci Żydzi miejscowi coś mu tam jeszcze nowego powiedzą. Nie wiedział, ale prosił Boga o odpowiedź. Nie? I kiedy ten anioł przychodzi, on zdjęty strachem, od razu się na nim koncentruje, utkwił w nim wzrok i rzekł. Nie? Mieliśmy wcześniej przypadek apostoła Pawła, to jego, no, ze względu na to, że on po pierwsze sam Jezus mu się objawił, tu nie wiadomo, bo anioł pański niekiedy jest określony jako sam Jezus, a niekiedy jest to po prostu anioł, nie? Tu raczej bym obstawiał, że to jest anioł, nie? A nie Jezus. <clears throat> Ale no, No i ten szuka Boga, czeka, a tamten walczył z Jezusem i teraz Jezus, no to on był w traumie, nie? Bardzo no, taki przerażony, że ani nie mógł nic jeść, ani pić i długo tam dochodził do siebie. Ten podejmuje od razu rozmowę, czyli jest z jednej strony to wszystko, co mówiliśmy o tej bogobojności, jest prawdą, ale on czeka na odpowiedź i on tę odpowiedź przyjmuje. Co jeszcze możemy się dowiedzieć o tym jego życiu z Bogiem?
Od razu zrobił to, co mu Paweł powiedział.
Mhm. Była instrukcja szczegółowa, nie idź tam, szukaj coś gdzieś za górami, za lasami, tylko jest podany adres, nie, bo tam Szymon Grabarz nad morzem, no to to jest tak jakby adres z kodem pocztowym podać praktycznie na tamte czasy. Zresztą do dzisiaj tak to tam funkcjonuje. <clears throat> Praktycznie realizuje, nie? Człowiek praktyczny dostaje rozkaz, no to go szybko wprowadza w czyn. Co jeszcze?
Też o tym żołnierzu, że był pobożny.
O, super, nie? Że zobaczcie, ma tych domowników, czyli ci, co bezpośrednio z nim mieszkają, żyją, służą mu, jedzą przy jego stole, no ale jest ta jeszcze setka żołnierzy przynajmniej, nie? Niekiedy ta mogła być powiększona, nie? No jeszcze są żołnierze, no i tam są różni, nie? Lepsi, gorsi, jak to w wojsku, nie? Czyli on zbudował jakieś relacje z żołnierzami, którzy szukają Boga. Czyli jakaś forma i świadectwa musi być z jego strony, no bo on się nie krył z tymi wszystkimi rzeczami, i jakichś relacji społecznych, nie? Że on ani nie był jakiś, wiecie, nie wynosił się nad tych żołnierzy i tak dalej, tylko gdzieś zbudował relacje i on wiedział, który jest pobożny, a który nie. I zawołał tych domowników. No i tu jeszcze kolejna, już nie będę was męczył. Zobaczcie, wyłożył im wszystko. On nie powiedział tylko rozkaz leć, biegnij tam, przynieś to i tak dalej. On ich wtajemniczył w to, co się stało. Wtajemniczył ich w działanie Boga. Nie? Czyli miał dobre relacje zarówno z domownikami, jak i z tymi żołnierzami, że traktował ich partnersko i kiedy trzeba, no to im szczegółowo mówił o tym, poświęcał na to czas, tam odpowiadał na pytania, nie? No bo oni, ale jak? To anioł ci na pewno, ale to nie przywidziało ci się, no to mogło tak wyglądać, nie? Że poświęcił czas, trud jakiejś komunikacji, nie? Żeby tam ich przekonać, wyłożył im wszystko, a nie tylko ten rozkaz idź, zrób to i to. Nie?
Także no, to tak z grubsza mniej więcejśmy omówili jego postawę. No, możemy się teraz zastanowić nad zastosowaniem. Każdy może sobie wybrać, no, co z tej postawy tego człowieka, bo wszystko to są dobre rzeczy. Nie? Te wszystkie rzeczy, któreśmy wymienili, one się podobają Bogu i on tu jest podany jako pewien wzór zarówno takiego, no, powiedzmy, ojca, gospodarza, jak też i pracodawcy. Tu akurat pełnił funkcję dowódcy, ale jest i szefem domu tego, nie, całego tego gospodarstwa szerokiego i oficerem w wojsku, czyli te wszystkie jego cechy tu są przedstawione jako pozytywne. Nie? I stąd, no mówię, każdy z nas może sobie coś z tego wybrać, cechę, której mu brakuje. Może ktoś ma tam problem z zarządzaniem pieniędzmi, czy z takim uznaniem, że to Bóg jest no, źródłem wszystkiego i do Niego wszystko należy. No, ktoś inny może mieć problem z komunikacją, że nie bardzo się przejmuje innymi i tak tylko mruczy albo słowem niewyraźnym powie, nie? No to można to poprawić, nie? Że budować dobre relacje. Ktoś inny może no, nie przeżywa dzisiaj takiej żywej łączności z Bogiem, żeby oczekiwał Jego działania, nie? No bo on się modli, on tam daje jałmużnę, ale on też oczywiście boi się Boga, ale on też czeka, nie? On czeka na odpowiedź. No mówi, Bóg jest żywy. On go traktuje jako kogoś, kto chce z nim rozmawiać, będzie z nim rozmawiał, może dziś, może jutro, on nie wie, którego dnia. Żyje cały czas, prosi, czeka. No i ten dzień kiedyś przychodzi, gdzie Bóg wysyła osobiście anioła, a potem, no to już tylko jak u Hitchcocka, nie jest jeszcze gorzej. Znaczy w sensie te emocje rosną, się dzieją niezwykłe rzeczy. No prawdopodobnie od razu u niego w domu kościół powstaje, nie? To prawie że oczywiste jest, nie? To zobaczymy zresztą później. I jest to wydarzenie na skalę całego Izraela, no bo zaraz, jak to, co? Poganie? Tak jak my? Nie? To im się nie tylko Piotrowi się w głowie nie mieści, to się innym Żydom w głowie nie mieści, nie? To niemożliwe, jakieś coś ci się, Piotrze, <laughs> pomyliło, nie? To tak reagują inni Żydzi. No ale o tym będziemy czytać. W każdym bądź razie też może właśnie dla nas są jakieś takie rzeczy niemożliwe albo takie bariery, które samiśmy sobie stworzyli w działaniu Boga czy w traktowaniu innych ludzi, no to też warto to prześledzić.